Po czym poznać, że mężczyzna angażuje się w relacje, a nie patrzy tylko pod kątem seksu? Kluczowym filtrem jest to, co się dzieje po seksie, no bo wielu mężczyzn może wysyłać sygnały sugerujące, że chcą jakiejś relacji przed seksem, po to, żeby do tego seksu doprowadzić. Więc jeżeli jest tak, że po seksie widzisz, że to zaangażowanie się zwiększa, czyli mężczyzna częściej z tobą pisze, częściej chce z tobą się spotykać, jak wcześniej to było 2 razy w tygodniu, teraz jest 3 razy w tygodniu. Chce spędzać czas też poza jego czy twoim mieszkaniem i poza aktywnością czysto seksualną, po to, żebyście wyszli gdzieś na miasto, żebyście poszli do muzeum, żebyście spotkali się z jego znajomymi, przedstawia cię swoim znajomym i sprawia, że ty czujesz się częścią jego życia, to są wszystko sygnały, które świadczą o tym, że mężczyzna chce, żeby była w jego życiu na poważniej. Nawet takie proste rzeczy jak to, że gdy wychodzicie z domu, łapie cię za rękę, idziecie za rękę jako, powiedzmy, przyszła para potencjalna. I ja bym tutaj dużo bardziej zwracał uwagę właśnie na czyny, aniżeli na słowa, bo mężczyzna może mówić, że nie jest zainteresowany niczym poważnym, ale jego zachowania będą sugerowały coś innego, a w drugą stronę może mówić, że jest czymś zainteresowany poważnym, ale jego zachowania w ogóle tego nie będą odzwierciedlały.